Jest tam jeszcze coś do wywieszenia? Bo wie pani, możemy na przykład powiesić wszystkich szlachciców. Pierwej popcinając im języki i wyłupując oczy. A jak nie, no to dalej będziemy wywieszać te skóry. Ja się dostosuję. Bodzio, weź te widły! A o jakich ludzi pani chodzi? Pogadamy z nimi. Bo wie pani, że u nas na wsi pojawiła się groźna choroba. Nie, no nie leworęczność. No niestety grozi nam dżuma. Nie no, modlimy się, chodzimy do kościoła sumiennie. Wszystko chyba będzie dobrze. Ale Boża opatrzność może w końcu tego nie wytrzymać. A patroni mogą nie pomóc. Idę, Bodzio, idę.